Bibliofilka. Z miłości do książek. Zły las Andrzeja Pilipiuka to zbiór czterech opowiadań. Każde z nich zabiera czytelnika w wyjątkową podróż do świata tajemnic, zagadek, w którym żyją istoty niezwykłe, często o nadprzyrodzonych zdolnościach. Wspólną cechą tych wszystkich historii jest ich niesamowity klimat, atmosfera grozy i czającego się śmiertelnego niebezpieczeństwa. To moje pierwsze spotkanie z twórczością Andrzeja Pilipiuka, ale już jestem pod jej wielkim wrażeniem. Myślę, że trzeba być naprawdę zdolnym pisarzem, aby umieć wywołać u czytelnika gęsią skórkę i wypieki z emocji podczas czytania. Dwa pierwsze opowiadania, Tajemnica Zielonej Teczki i tytułowy Zły las, przenoszą nas w przeszłość, w lata trzydzieste i czterdzieste. Szczególnie podobała mi się pierwsza historia, której bohaterką jest młoda dziewczyna Krysia Malinowska. Po śmierci ojca, który był antropologiem i pracował w tajnym instytucie na zlecenie wojska, odwiedza ją porucznik Henryk Grot, który składa jej propozycję pracy, będącą niejako kontynuacją tego, co robił jej ojciec. Mężczyzna chce, by Krysia pojechała na tajemniczą ekspedycję badawczą w roli tłumaczki. Nie ukrywa też od początku, że misja może być niebezpieczna i bardzo ryzykowna. Bohaterka wyrusza więc w niezwykłą podróż pełną niespodziewanych, groźnych sytuacji. Powoli odkrywa też, nad czym przez lata pracował jej ojciec. Dowiaduje się szokujących faktów o swoim pochodzeniu. Podczas podróży wszyscy jej uczestnicy czują się obserwowani, mają świadomość, że ktoś lub coś nie chce ich obecności i że wisi nad nimi wielkie niebezpieczeństwo. Jak zakończy się ta ekspedycja i czy uda im się odkryć to, czego szukają? Doskonała, trzymająca od pierwszych stron historia. W kolejnych dwóch opowiadaniach bohaterem jest Robert Storm, ekspert w zakresie historii sztuki, pracujący dla grupy miłośników pięknych antycznych przedmiotów o nazwie Grono Jarzębiny. Odkrywa on tajemnicę obrazu, który został namalowany w genialny, ponadczasowy sposób oraz walczy z tajnym stowarzyszeniem tak zwanych śmieciarzy, którzy mszczą się na nim, wykorzystując niezwykłe, wręcz magiczne siły. Wszystkie cztery opowiadania czyta się jednym tchem. Książka wciąga i ciężko się od niej oderwać. Najbardziej jednak podobała mi się atmosfera opisanych historii, o której wcześniej już Wam wspominałam. Czytając, miałam wciąż uczucie, że coś czai się za plecami bohaterów, ukryte w ciemności czeka na odpowiedni moment, by zaatakować. A na razie bacznie obserwuje.
Polecam bardzo, a ja z pewnością sięgnę po inne książki Andrzeja Pilipiuka. Tymczasem zapraszam Was na wysłuchanie fragmentu opowiadania pod tytułem Zły las autorstwa Andrzeja Pilipiuka. Wczesny listopadowy wieczór zbliżał się wielkimi krokami. Rozklekotana furmanka toczyła się między drzewami. Koń parskał i strzygł uszami. Ojciec jakby zaniepokojony przełożył siekierę, by móc w każdej chwili złapać za trzonek. Nieoczekiwanie po lewej stronie otwarła się polana, zarastająca już samosiejkami brzus. Pośrodku stały ruiny sporego budynku. Białe kolumny i ściany były osmolone. Tynk odpadał płatami, odsłaniając mur z czerwonej cegły. Z dachu została tylko kratownica z węglonych belek. No do cholery, syknął ojciec. Co się stało, tato? Nie planowałem tędy przejeżdżać. Musieliśmy przy refugium skręcić w złą dróżkę. Ale jak to? Nawet nie pytaj. Ojciec ściągnął lejce. Wio, ponaglił konia. Zwierzak parskał i kładł uszy po sobie. Przez chwilę tańczył w miejscu, ale gdy sołtys wyjął z kieszeni różaniec, posłusznie ruszył. Koń się płoszy. Wyczuł wilki, tato? Tu nie ma teraz wilków, tak mi się zdaje. Konie wiele czują, więcej niż ludzie. Jak koń się płoszy, choć niczego wokół nie widać, to lepiej uważać. Tato, a co to za miejsce? Co tu było? To złe miejsce, uciął ojciec. Tak zwany czarny dworek, dodał niechętnie. Pałacyk myśliwski naszego dawnego dziedzica. Przyjeżdżał tu na polowania ze swoimi przyjaciółmi. Teraz to już tylko ruina. Ale czemu złe miejsce? Hrabia był złym człowiekiem. Powiadają, że tu straszy. Albo nawet jeszcze gorzej. Zapamiętaj, że tu lepiej się nie zapuszczać. Zło ma to do siebie, że jest jak smoła, wszystko przenika, do wszystkiego się lepi i trudno się go pozbyć raz na zawsze. Obejrzał się przez ramię i zaciął konia batem. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału bibliofilka kropka p l.